Cześć, kolejny dzień kwarantanny, trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego. Postanowiłem, że nagram sobie krótki filmik. Chciałem Wam opowiedzieć o tym MacBooku z dwa tysiące dziewiętnastego roku, który posiada klawiaturę motylkową. Klawiatura ta była dosyć ostro krytykowana. Na tym Macu pracuję od czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku i powiem Wam, nie miałem z tą klawiaturą żadnego problemu. Pracuję na niej od pięciu do ośmiu godzin dziennie. Dlaczego przez ten cały czas użytkowania Maca nie miałem z tą klawiaturą najmniejszych problemów? Odpowiedź jest prosta. Przed pracą z Maciem trzeba umyć ręce. Teraz w okresie koronawirusa jest to czymś całkowicie normalnym. Podczas pracy na Macu nie podjadamy. Nie jemy chrupek, chipsów, innych rzeczy, które się kruszą. Wystarczy przestrzegać tych dwóch zasad i naprawdę będziecie zadowoleni z tej klawiatury. Nie będziecie musieli kupować Mac Aira po liftingu za sześć i pół tysiąca złotych. Chyba że was stać, chyba że chcecie. To na tyle w tym moim krótkim filmiku w czasie kwarantanny. Zostańcie w domu. Życzę wszystkim dużo zdrowia. Trzymajcie się.